Nad folwarkiem Bartodzieje na Kopaninach Olender osiadł, jak wskazują XVI-wieczne źródła, i faktycznie tak było, a kopaniny te to oczywiście glina, którą tutaj wydobywano przed wiekami, tutaj, czyli w okolicach dzisiejszego Makro oraz obok fast foodowej, popularnej restauracji. Pozostałością po tym wydobywaniu gliny jest malownicza glinianka, która jest dość mocno ukryta przed oczami obserwatorów i która nie pełni żadnej funkcji rekreacyjnej, ale właśnie to, że glinę tutaj pobierano, było pretekstem do nazwania tych terenów później Glinki i stąd nazwa dzisiejszego osiedla. A Rupienica? Przecież osiedle, które dzisiaj odwiedzamy, to oficjalnie Glinki-Rupienica, choć macie rację, mało kto używa tej pełnej nazwy. Ale genezy nazwy Rupienica należy poszukiwać prawdopodobnie w zmartwieniach. Tak jest, ponieważ rupiami nazywano kiedyś właśnie zmartwienia i idąc tym tropem można stwierdzić, że zapewne Rupienice zamieszkiwali przed wiekami ludzie ubodzy, którzy przecież zmartwienia, powiedzmy ekonomiczne, mieli. Na takiej samej zasadzie kiedyś biedaszkowo było biedaczkowem. Ale jest też inna teoria. Rupiami nazywano także gąsienice gzów, czyli końskich much, a co za tym idzie, powstało stwierdzenie rupi mnie, czyli gryzie mnie. Kto miał do czynienia z końskimi muchami, ten wie, że to nic przyjemnego. Niemniej do nazwy Rupienica, jakiekolwiek byłyby jej korzenie, jeszcze dzisiaj w tym odcinku wrócimy, bo to nazwa dużo bardziej historyczna niż wielu z nas się wydaje. Czy mieszkańcy Glinek to gliniarze? Glinkarze? A rupienicy rupieniarze? Rupieciarze. Glinki, pozwólcie, że będę używał już tej potocznej nazwy, to głównie niska zabudowa, jedno- i kilkurodzinna i znajdziecie tutaj nowe domki, domki w średnim wieku oraz naprawdę stare domki. Te pierwsze to zasługa nowego osiedla szeregowców przy ulicy Glinki. Drugie, no to jest to założenie przy ulicach Zelwerowicza, Norwida, Triblera. To założenie też głównie szeregowców, które tworzy prawdziwy labirynt, w którym nowicjusz w tych stronach może się po prostu zgubić. A ta najstarsza zabudowa to kilka bardzo charakterystycznych budynków przy ulicy Glinki, ceglanych, chociaż częściowo już otynkowanych, ze spiczastymi dachami. To pozostałość po dawnej niemieckiej kolonii robotniczej, potocznie zwana Ansiedlungami.
Od niemieckiego słowa Ansiedlung, czyli właśnie osada. Cała ta niska zabudowa sprawia, że osiedle Glinki-Rupienica jest naprawdę spokojne, ale żeby nie było zbyt nudno, dodano tutaj także kilka zdecydowanie większych obiektów, tak żeby to wszystko ze sobą kontrastowało. Od choćby działający od 1996 roku Makro. I tak to jest ten hipermarket, gdzie kiedyś nie wpuszczano bardzo niskich osób. No i jest, a raczej była Galeria Glinki, a więc twór 10 lat młodszy niż Makro. No i miejsce, które miało być jednym z największych handlowych hitów pierwszej dekady XXI wieku w Bydgoszczy, a okazało się jedną z największych porażek. No, gdyż galeria od samego początku miała problemy, przesuwano non-stop jej otwarcie, ostatecznie udało się ją otworzyć, no ale wyniki nie były tak zadowalające. Przez jakiś czas działały jeszcze sklepy w pasażu, ale ostatnie lata do zamknięcia w 2024 roku, no to już gotowa sceneria pod film postapokaliptyczny, czyli totalnie pusty pasaż, kartki na niektórych witrynach z informacją o przeniesieniu sklepów w 2017 roku w inne miejsce i na samym końcu tego wielkiego pasażu jeden wielki hipermarket. No, widok bardzo ciekawy. Ale czy ta porażka kogoś zraziła? Absolutnie nie. I dziś, jak widzicie, trwają tutaj prace nad powołaniem do życia nowego parku handlowego. Trzymamy kciuki. Jest też sporo innych miejscówek, chociażby wiele salonów samochodowych, główna siedziba mocarnego Oponeo, czy baza transportowa zakładów mięsnych. Oczywiście dawna baza transportowa zakładów mięsnych, dziś podobno w rękach Poczty Polskiej, podobno trudna do sprzedania. Tak sobie stoi, jest zrujnowana. Podobno jest to też teren skażony, ale my, ludzie żyjący w cieniu Zachemu, niczego się nie boimy. Natomiast w związku z tym, że ten teren jest słabo strzeżony, że jest to malownicza wielka ruina, że można sobie tu spokojnie wejść, no to miejsce to upodobali sobie urbexowcy, a także paintballowcy. Natomiast jakby co, nie mówcie nikomu, że to ja wam o tym powiedziałem. Jedyne bloki na osiedlu Glinki-Rupienica to ten rodzynek przy ulicy Glinki oraz kilka nowszych konstrukcji stojących już przy ulicy Dąbrowa. Jak to możliwe, zapytacie? Przecież ich całe zatrzęsienie znajduje się przy pętli tramwajowej Glinki. No tak, tylko że pętla tramwajowa Glinki to nie Glinki, a Wyżyny. Spójrzcie zresztą na mapę z 1999 roku. Wtedy się ukonstytuowało osiedle, odłączyło właściwie od Wyżyn, zyskało niepodległość, tak to możemy nazwać.
Granicą jest ulica Dąbrowa i wszystkie zabudowania, które się wzdłuż niej rozciągają, a wszystko, co jest dalej, no to są już po prostu wyżyny. Ale spokojnie, jeżeli dotąd myliliście się a propos przebiegu granic osiedla, nie jesteście odosobnieni. Wyobraźcie sobie, że nawet siedziba Rady Osiedla Glinki-Rupienica znajduje się poza granicami osiedla Glinki-Rupienica, konkretnie zaś na wyżynach w klubowym budynku Chemika Bydgoszcz. O! Latają. Poleciał, poleciał kolejny dzisiaj. Tutaj te Glinki to jest osiedle lotnicze, jeżeli chodzi o obserwacje. A wracając do tego spokoju, pozazdrościć można mieszkańcom osiedla, że wystarczy kilka kroków, aby znaleźli się w otoczeniu pięknej, zielonej Puszczy Bydgoskiej. Niektórym, jak widać, dosłownie kilka kroków. A co więcej, sąsiednia ulica Dąbrowa to prosta droga nad Jezioro Jezuickie, czyli do słynnych Chmielnik. Jest także wiele pól i łąk, głównie niezagospodarowanych, po prostu dzikich, natomiast ma to swój urok oczywiście, ale w ostatnich latach utworzono przy ulicy Gniewkowskiej także pełnoprawne miejsce rekreacji, pętlę pieszo-rowerowo-rolkarską i całą infrastrukturę dookoła, czyli ławeczki, wiaty, plac zabaw, boisko do piłki plażowej. No, naprawdę przyjemne, przyjemne miejsce. Wychodząc z tej rekreacyjnej strefy na ulicę Gniewkowską możemy dostrzec pomnik, czy też raczej kompleks pomników i one znalazły się tutaj nie bez przyczyny, gdyż to miejsce jest miejscem katastrofy samolotu Iskra, który rozbił się tutaj w trakcie lotu treningowego 2 marca 2001 roku. Zginęli piloci Jacek Trzciński i Romuald Czopek. Oni zostali tutaj upamiętnieni i wtedy już tutaj były domy mieszkalne, nie tak dużo jak dzisiaj, ale było i takich sporo, więc było dosłownie o włos od tragedii większego kalibru, kiedy samolot spada po prostu na te domy. Tego udało się uniknąć, niestety piloci zginęli. Jeśli wśród dróg przede mną jest ta jedna, na której spłonę, ale mocne dam światło, pójdę tą drogą.
Ale to nie jedyne miejsce pamięci na osiedlu. Nazwa ulicy Cmentarna przypadkiem absolutnie nie jest, ponieważ tutaj znajduje się cmentarz ewangelicki. Powiedziałem znajduje, bo on cały czas tutaj jest, a nawet jest bardziej niż wiele innych ewangelickich w naszym mieście, bo widać nagrobki. Oczywiście nie wszystkie z dawnego cmentarza. I to jest miejsce, które funkcjonowało już od lat 20. Wieku XIX, prawdopodobnie do lat 20. wieku XX z kolei. No i zniknęło z powierzchni ziemi po II wojnie światowej w sposób bardzo mocny, ponieważ utworzono tutaj dzikie śmietnisko i na nic zdały się plany, nie wdrożono ich nigdy w życie, aby przejęła je parafia Ducha Świętego, czyli parafia katolicka. Całość została zarośnięta, zaśmiecona, zapomniano o niej. Stan cmentarza poprawił się na początku lat 90., kiedy już były bardziej sprzyjające okoliczności społeczno-polityczne. Cmentarz posprzątano, wykarczowano tutaj zieleń, ułożono takie płyty, żeby można było swobodnie dojść. Natomiast później wszystko wróciło niestety do tej złej normy i kolejne lata to jest znów zaniedbanie cmentarza. Tak naprawdę dopiero 2 lata temu znów uporządkowano tę przestrzeń i w miarę to się trzyma. No i dzisiaj w okolicach 1 listopada są znicze, te nagrobki, które tu zostały, jest ich kilkanaście, są usprzątnięte. No i jest ta tablica, która dobrze się trzyma, ten pomnik także idzie ku lepszemu, ale ciągle nie ma tablicy informacyjnej, która by nam wskazywała, co tutaj się znajdowało. Niewielkie osiedle, ale za to całkiem spora liczba obiektów sakralnych i to różnego rodzaju. A najstarszy z nich? Zdecydowanie kompleks duchaczy, czyli zakonników należących do zgromadzenia Ducha Świętego. Gdzie on się znajduje? No oczywiście przy ulicy Ducha Świętego i skrzyżowaniem z aleją Jana Pawła II. I co my tutaj znajdziemy? Kościół rektorski, dom prowincjonalny, budynki seminarium, potężny teren rekreacyjny, a nawet małe muzeum czy radio. Duchacze pojawili się tutaj już w 1925 roku, a konkretnie pojawiło się tutaj niższe seminarium duchowne w małej willi, która jest cały czas w tym kompleksie, ale została później rozbudowana, bo na początku, jeszcze przed wojną, pojawiła się kaplica dla mieszkańców tych słabo zaludnionych terenów, a po wojnie już pełnoprawny kościół, który działał jako kościół parafialny do końca lat 90., do 1998 roku i do przeniesienia w inne miejsce, a teraz jest to kościół rektorski. Dlaczego? Otóż dlatego, że serce parafii zostało przeniesione bliżej cywilizacji, czyli na ulicę Glinki, gdzie powstała pod koniec lat 80. tymczasowa kaplica, która przerodziła się później w budowany od lat 90. kościół Niepokalanego Serca Pana Jezusa, który wyrósł do współczesnych rozmiarów W pierwszej dekadzie XXI wieku został ukończony. Właściwie, bo tak naprawdę nigdy ze względu na swoje rozmiary potężne, ukończony nie został. No i wygląda tak, jak wygląda. Trzecim obiektem sakralnym na Glinkach jest jedyny spoza głównego nurtu, czyli zbór zielonoświątkowców. A więc jeżeli chodzi o świat, generalnie dominant. Natomiast jesteśmy w Polsce, więc jest inaczej. To jest zbór Betel, który znajduje się przy ulicy Janikowskiej. W zasadzie, jakby tak na to spojrzeć, to jest to skraj parkingu dawnego centrum handlowego Glinki. No i zielonoświątkowcy urzędują tutaj na początku w niewielkiej kaplicy, później już w pełnoprawnym kościele od 1989 roku, ale żeby nie było, w Bydgoszczy pojawili się już przed II wojną światową. Glinki są także zagłębiem ciekawych ulic, takich, które nawiązują do Bydgoszczy, jak chociażby Piotra Triblera, czy do regionu, jak ta ulica, na której się znajduje, czyli ulica Szymborska. Właściwie można powiedzieć, że unikat, bo znajduje się tylko w kilku miastach w Polsce i odnosi się oczywiście do Szymborza, czyli dzisiaj do osiedla Inowrocławia, a kiedyś osobnej miejscowości z dużymi tradycjami, miejscowości, w której urodził się sam mistrz Jan Kasprowicz. Pamiętam, jak kiedyś miałem dyskusję na temat nazwy tej ulicy i ktoś mi próbował udowodnić, że to nie od Szymborza, bo w ogóle co to jest, a od Wisławy Szymborskiej oczywiście. No, na takiej zasadzie moglibyśmy mieć też ulicę na przykład Konopnicką, a nie Konopnickiej. Można i tak. Ale nie o tym, nie o tym, bo my znajdujemy się obecnie na ulicy Rupienica, ulicy, która została przeniesiona, a właściwie jej nazwa została przeniesiona, bo przed laty tak nazywała się zachodnia część dzisiejszej ulicy Kornela Ujejskiego. Dlaczego tak się stało? No i tu docieramy do wątku, który poruszyłem na początku tego filmu. Zasadniczo do Rupienicy należał teren dzisiaj wchodzący w skład Wzgórza Wolności, czyli między ulicami Kujawską, Wojska Polskiego i Aleją Jana Pawła II. Natomiast Glinki jako osada i folwark to był obszar dzisiejszego osiedla Glinki-Rupienica na wschodzie do ulicy Dąbrowa, no i na południu aż do ściany Puszczy Bydgoskiej. Już kiedyś jednostki te stanowiły jedność, jednak w latach 40. wieku XVIII Glinki zostały oderwane od folwarku Rupienica, a podczas zaborów Glinki nie zmieniały zasadniczo nazwy, trochę ta nazwa była zniekształcana, ale Rupienica stała się Szendorfem, czyli w wolnym tłumaczeniu cudowną wsią. Przychodzi 1920 rok, teren ten wraca w granice Rzeczypospolitej i miasto tworzy, bo to jest już część miasta wówczas, nową dzielnicę Rupienica Glinki, Taka była jej oficjalna nazwa, aby uczcić pewnie dwie dawne osady. Swoją drogą pozostałością po folwarcznych czasach tych terenów może być, choć nie musi, nie powiem wam tego na pewno, być budynek stojący przy ulicy Świętego Ducha, tuż za kompleksem Duchaczy, czyli podobno dawne folwarczne stajnie, a dowodem na to ma być głowa konia umieszczona na froncie tegoż obiektu. Nie wiem, czy tak jest, ale na pewno uroku mu odmówić nie można. Przez lata nic w krajobrazie tych okolic się nie zmieniało i dopiero przełom lat 50., 60. to coraz bardziej intensywna zabudowa okolic ulic Dąbrowa czy Cmentarnej, a także innych sąsiednich. Wtedy przyjęto plan zagospodarowania przestrzennego tej części miasta. Całość nazwano Glinki-Rupienica, ale i ta nazwa zaczęła powoli wymierać, bo właśnie tutaj, na terenie dzisiejszego osiedla Glinki-Rupienica, zaczęła rozwijać się cywilizacja, tak to nazwijmy w cudzysłowie. W związku z tym nazwa Glinki wysunęła się na pierwszeństwo, a Rupienica powoli zaczęła się rozmywać. Nokautującym ciosem dla Rupienicy i Rupieniczan był przełom lat 70. i 80. Wówczas na ich terenie wybudowano nowe, wielkopłytowe osiedle na 12 tysięcy osób. W sumie wyszło jeszcze więcej i choć w prasie przewijały się niemal wyłącznie pozytywne opinie, no to część mieszkańców już wówczas czuła, że traci coś bezpowrotnie. W ten sposób powstało Wzgórze Wolności, a Rupienica zniknęła. Powróciła co prawda na mapy jako część osiedla Glinki-Rupienica w 1999 roku, ale już poza jej centrum, bo tak naprawdę prawdziwa Rupienica, jej główna część to dzisiejsze Wzgórze Wolności, okolice ulic Karpackiej, Ujejskiego, Sokolej, Beskidzkiej. Właśnie tam są prawdziwie rupienickie kresy. Obszar i dziedzictwo utracone, a wierzcie mi, było co tracić. O tym pogadamy jednak w kolejnym odcinku, w którym odwiedzimy właśnie współczesne Wzgórze Wolności. A żeby to zrobić, wystarczy przejść przez wiadukt premiera Tadeusza Mazowieckiego, zejść na dół i już jesteśmy. Także do zobaczenia.